Już 2 listopada 2025 roku dojdzie do ciekawego układu na nocnym niebie. Mianowicie Księżyc objawi się nam w towarzystwie Neptuna i Saturna. Saturn jako obiekt około 0,8 magnitudo będzie bardzo łatwy do zidentyfikowania. Neptun niestety znacznie słabszy, około 7,7 magnitudo, czyli konieczny będzie całkiem dobry teleskop lub dość duża lornetka. Układ Księżyc, Saturn i Neptun stworzy na niebie praktycznie jedną linię. Znaczna jasność Księżyca, gdyż będzie oświetlony prawie w 90%, nie ułatwi tej obserwacji. Niemniej Saturn jako jasny obiekt będzie bardzo łatwy do odszukania. Pamiętajcie, że niestety w tej chwili pierścienie Saturna są ustawione prawie równolegle do kierunku Ziemi. Czyli dla obserwatora na Ziemi będą praktycznie niewidoczne lub widoczne w postaci kreski przebiegającej ponad tarczą planety. Niemniej sam układ Saturn-Księżyc jest obiektem bardzo ciekawym do obserwacji zarówno wizualnej, jak i do próby sfotografowania tego zjawiska. Neptun to obiekt już tylko i wyłącznie do obserwacji za pomocą teleskopu. 7,7 magnitudo jest poza zasięgiem wzroku ludzkiego, nawet przy idealnym niebie. Dlatego, aby zobaczyć tą planetę, musicie posiłkować się już sprzętem optycznym. W teleskopie jest ona widziana jako gwiazda lub obiekt przypominający gwiazdę o niebieskawym zabarwieniu. Pamiętajcie, że aby dobrze obserwować wszystkie zjawiska astronomiczne, należy wybrać taki obszar, gdzie nie występuje duże zanieczyszczenie świetlne, najlepiej ciemne, dobre niebo. Ubierzcie się ciepło, bo mamy już jesień i temperatura bardzo szybko spada.
Zabierzcie z sobą również coś ciepłego do picia, a wszystkim życzę udanych obserwacji czystego nieba i niezapomnianych widoków Księżyca, obok niego Saturna, a pomiędzy nimi dla tych, którzy będą obserwować przez sprzęt optyczny, niebieskiego Neptuna. Radosław Ambroży, mojaastronomia.pl.